Dobra.
Proszę.
Dziękuję.
Dobry. Prosimy ten dowód. Dobra, dziękuję. Może pan schować. Zobacz, to była opinia jeszcze z Martą jedna. Panie Tomaszu, pan ma teraz ile lat? czterdzieści pięć, sześć?
Chyba siedem.
Który pan jest rocznik?
siedemdziesiąty ósmy.
Dobra. Rozumiem, że nadal kawaler, nadal bezdzietny i mieszka pan sam czy z kimś?
Tak. Sam.
Sam. Wykształcenie średnio-techniczne, technik transportu kolejowego z maturą. W wojsku pan nie był, nie był pan powoływany, ale miał pan kategorię wojskową A. Co, czym pan się teraz zajmuje?
Proszę pana, no zajmuję się własną działką, bo mam zabrane prawo jazdy przez prokuratora, ja panu mówiłem.
Jeszcze raz działką, czyli w ogrodzie.
Sadzę drzewa owocowe, warzywa, podlewam codziennie.
Ale z czego pan się utrzymuje?
Proszę pana, z handlu rodzice mi dają różne rzeczy i sprzedaję.
A co to są za przedmioty, które rodzice panu dają?
Proszę panią, nie wiem, co to są za przedmioty, bo mój tata pracował w supermarketach Lidla i po prostu dwa domy przedmiotów mu szef dał, nie wiem, czy po złotówce, czy za darmo.
Mhm.
Nie wiem na jakich zasadach i, i po prostu jeden dom jest przedmiotów mojej mamy, a mój dom też był cały zawalony różnymi rzeczami i po prostu zacząłem sprzedawać to. No.
Mhm. A gdzie pan to sprzedaje?
Proszę panią, na różnych portalach internetowych.
Aha.
Okej. A kiedyś pan też chyba strony internetowe projektował, nie?
Tak, projektowałem strony internetowe, ale nie można, nie mogę z tego wyżyć, bo no różne są przyczyny. Pierwszą przyczyną to jest fakt, że producenci oprogramowania
Nie, dobra, to już tu nie istotne. No, na razie się pan tym nie zajmuje w każdym razie. Czy jakieś świadczenie rentowe w końcu pan ma, czy nie?
nie mam.
Okay.
Ech, miał pan też studio nagrań. dwa tysiące trzynasty, czternasty.
Miałem. Miałem.
E, w P K P pan pracował w W A R S. Prowadził pan własne firmy. I tak.
Panie doktorze, chciałem się...
Leczy się pan na coś z takich ogólnych chorób?
To znaczy chudnę po prostu, bo po tych zakładach psychiatrycznych
Czy pan się leczy na jakieś choroby przewlekłe?
nie.
Operacji nie było, urazów głowy nie było.
Nie było.
Pan nigdy nie nadużywał alkoholu, nie używał narkotyków.
Nie było. Nie.
No i leczy się pan psychiatrycznie od roku dwa tysiące piątego i poza internacją był pan też hospitalizowany u nas.
Leczę się, ale nie byłem chory. Nigdy psychicznie.
Ja na razie mówię o leczeniu. Leczy się pan od dwa tysiące piątego roku. Poza internacją był pan hospitalizowany w Zgierzu w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku.
No właśnie, byłem u pana hospitalizowany dwa tysiące...
Czy poza tym szpitalem wtedy w dwa tysiące jedenastym jeszcze pan był gdzieś hospitalizowany?
Nie, ja bym chciał nawiązać do tego szpitala, że ja nie byłem psychicznie chory, pan...
Proszę pana, ale ja się nie pytam o chorobę.
Ale ja bym chciał właśnie to nawiązać.
Ale to sobie pan może o tym swoim lekarzu pogadać.
Ale proszę pana, był pan wtedy na oddziale i mi się robiło...
Tu my mamy odpowiedzi na pytania sądu. Kontynuuje pan leczenie psychiatryczne, rozumiem, w poradni zdrowia psychicznego.
Proszę pana, ale, ale ja muszę nawiązać do tego, że wtedy mnie pan przyjmował tutaj do szpitala.
Proszę pana, ja to pamiętam, panie Tomaszu. Ja pana jeszcze wielokrotnie w sorze konsultowałem.
A, a dlaczego pan mi wpisał, dlaczego mnie pan przetrzymywał przez dwa tygodnie, jak mi pan obiecał, że ma, miałem być dwa dni? Do wizyty psychologa.
Nigdy nikomu takiego czegoś nie powiedziałem.
Ale tak pan powiedział mi wtedy.
Że wtedy po wizycie możliwe, że tak przeczytałem, ale nie będzie psycholog.
Proszę pana, ja wtedy wpadłem w, w stres, bo tata mój mnie wyrzucił z, z domu z moją z dziewczyną w trakcie stosunku płciowego.
Proszę pana, mamy odpowiedź na pytania sądu. Czy pan chce dokończyć to badanie, czy kierujemy pana na obserwację sądową? Krótko. Bo ja nie mam czasu, powiem szczerze.
No dobrze, dokończymy.
Okej? Dobra. No w każdym razie poza tym szpitalem w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku już pan nie był hospitalizowany więcej. No i pan się leczy w poradni zdrowia psychicznego tu w Zgierzu? Czy gdzie indziej?
Tak.
Okej. Czyli u doktora którego?
Jabłońskiego.
Dobra. I to jest środek zabezpieczający. W tej chwili pan jakie leki przyjmuje?
Od dwóch lat żadnych.
To jest na zlecenie doktora?
Tak.
Bo on pisze co innego. Panu przepisuje leki i pisze, że pan ich nie chce przyjmować.
Nie. On, on mi odstawił te leki, bo mama moja była i, i powiedziała tutaj ze wszystkimi sąsiadami moimi, że nie jestem chory psychicznie. Nigdy nie byłem.
Bo moja była, tak?
Mama była.
Moja mama.
A.
A mama pana jest psychiatrą?
Proszę panią, nie jest moja mama psychiatrą, ale moja mama była świadką, świadkiem i jeszcze ma koleżankę, która była na oddziale tutaj swoją, która pracowała w szpitalu, że nie byłem nigdy chory psychicznie.
A ktoś z sąsiadów?
I sąsiedzi tutaj też przyszli powiedzieć.
Tak, sąsiedzi wszyscy, jest lista świadków, że nie, nie jestem chory psychicznie.
Tak? Bo doktor tego nie pisał, więc nie wiem.
Tak. Tak.
Coś innego pan twierdzi. Bo kiedyś pan miał takie zastrzyki A B I, fajnie.
Tak, proszę pana, ja straciłem libido przez ten szpital w Lublińcu i będę tutaj występował do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
A to już wtedy pan nam mówił, dwa lata temu, jeszcze pan nie zdążył wystąpić?
No proszę pana, nie zdążyłem, bo tutaj Zbieram na razie środki, bo kolega tutaj z, z organizacji antypsychiatrycznej tutaj będzie, będą zbiórki robić, żebym się tutaj y, sądził z polskim państwem.
Na co?
Kolega ze mną jest tutaj na korytarzu, także, także mam utratę libido i tutaj kolega ma też koleżankę, która nie trzyma moczu, ma utratę libido.
Czyli po internacji straciłem libido.
Tak, tak.
Po tym leczeniu, tak?
Prawdopodobnie w, w Lublińcu to było, bo jak byłem w Warcie, to już, to już miałem dosyć duże problemy.
A co pan robił w Warcie?
No, przenieśli mnie później na środek yy, podstawowy. No, podstawowe zabezpieczenie. I to jest, proszę pana, dosyć poważna utrata zdrowia.
Okay. Czyli rozumiem, że teraz panu nic nie dolega i że w tej chwili żadnych dolegliwości pan nie ma i nie czuje się pan chory, tak?
No nie.
Nigdy pan nie był chory?
Proszę panią, byłem chory, ale nie na schizofrenię. Tata mój mnie wyrzucił z moją dziewczyną w trakcie stosunku płciowego.
Ale to na co był pan chory?
Zaczęło mi się po prostu... Tata wszedł, jak byliśmy po prostu bez ubrania,
Ale na co pan był chory?
zrobiło mi się słabo. Potem po prostu tata wszedł i zaczął, wa- walnął pięściami w drzwi i wszedł w trakcie stosunku i wykrzyczał, że moja dziewczyna jest od diabła rogatego, w ogóle jakieś religijne przekleństwa i tak dalej. I potem zaczęło mi się, zaczęło mi się związek rozsypywać i zaczęło mi się robić słabo. I zacząłem sobie wzywać tutaj karetkę cały czas. Byłem, leżałem tutaj z mężczyznami przepracowanymi, takimi, którym się też robiło słabo. No i tata do tej pory robi awantury. W domu mam nagrane te awantury. Ja nie wiem, co mu dokładnie dolega.
Ale to gdzie pan mieszka? No pan sam mieszka.
Sam mieszkam, ale tata przyjeżdża, czasami mama go przysyła.
Czy przyjeżdża do pana i robi panu awantury?
Tak.
Taki, jaki jestem, a ty jesteś taki, jaki jesteś.
A ty kurwa na złość mi nie będziesz robił cymbale, ty.
A ja ci na złość nie robię.
Bo ty dobrze widzisz, jak cały świat wygląda, mężczyźni wszyscy. Dobrze wiesz.
Wyzywa mnie tata, od peda- że dostanę pedałów, że mam, że mam stosunki z moją mamą, będę
Nikt ci tu na złość nie robi.
To się wyprostuj i pokaż, że jesteś kurwa warto.
miał y, kazirodcze i w ogóle nie wiem, co, o co mu chodzi w ogóle.
Się wzięli, to do ciebie to włożyli.
Napiszę, że jeszcze z panem bliżej, tak? Nie musi pan nam tego puszczać, bo to jest jakby poza
Taki, jaki jestem, taki jestem. Ty te, też jesteś.
Ja poza tym tata, tata uważa, że mama go truje cały czas.
przedmiotem badania.
No, nie wiem w ogóle, o co mu chodzi. No, tutaj ja mam dwadzieścia sześć nagrań.
Mm.
Źle postępujesz i
I wyrzucił moją dziewczynę wtedy.
Ale niech pan wyłączy, bo ja nie słyszę, jak pan włącza nagrania i mówi zarazem, no to...
Kaleczysz.
Po prostu byłem bez ubrania z dziewczyną i wtargnął, walnął pięściami w drzwi i, wy, i Beatę wyrzucił. No.
Dobrze, a to jest dawno temu, a potem te zarzuty to chyba było co innego, nie? Co pan miał postawione, bo to był dwieście dwudziesty czwarty paragraf drugi.
No tak.
E, tam, gdzie są te materiały?
Właśnie o to chodzi.
Jeszcze nie ma tych, a także
Tam
Panie, dok- panie
w opinii.
są, bo to w opiniach, więc tam były różne zarzuty, bo jakby badanie to już wynika z tego, że ma pan stosowany środek zabezpieczający i ten środek...
doktorze, chodzi o... Panie, panie, panie doktorze, panie doktorze, chodzi o to, że ten sąd mnie oszukał, bo ja walczyłem o prawo jazdy swoje. Walczyłem o prawo jazdy w łódzkiej prok- Właśnie, no i, i ja robiłem analizę tutaj tych drzwi, które mi wywaliła policja siekierą, bo policja zeznała w sądzie, że to był pręt, a za siekierę to jest osiem lat więzienia za przekroczenie uprawnień.
Ja pamiętam, ja to pamiętam, no to, to ja wiem. Natomiast tutaj...
I to była siekiera, bo porobiłem zdjęcia i tutaj mam,
No tak, tylko pan, tu pan, pan multum tych badań.
i tutaj mam,
Wszyscy po kolei stwierdzają pana chorobę psychiczną.
właśnie o to chodzi, bo ukrywają tutaj, to,
Yy, groził pan funkcjonariuszom policji gdzieś tam.
To znaczy, no niech pan skończy to zdanie.
to nie było tak, że groziłem.
To znaczy, dlaczego uważa pan, że rozpoznają panu tą chorobę? Co ukrywają?
Proszę panią, yy, przede wszystkim to zgłosiłem łapówkarstwo na prawo jazdy i yy, zgłosiłem jeszcze moją mamę tutaj.
Nie, ale zaczął pan mówić o tych opiniach, no bo pan doktor powiedział, że tylu już pana psychiatrów badało i wiele razy wszyscy stwierdzili, że ma pan chorobę psychiczną, a pan powiedział, że to z jakiegoś innego powodu. I tak.
Ja nie miałem choroby psychicznej, tylko mi się robiło słabo i karetka mnie przywoziła cały czas tutaj,
Ale dlaczego pan... Panie Tomaszu, ale zaraz, ale pytanie pani doktor zadała inne.
Dobrze, to dlaczego ci psychiatrzy wszyscy pisali, że pan jest chory?
bo jeden od drugiego przepisywał.
Ale to dlaczego przepisywali? No każdy ma swój rozum.
No nie wiem dlaczego, proszę panią. Widocznie po to, żeby zarabiać pieniądze, bo proszę panią, ja na koncie internetowym pacjenta mam rachunek za tą detencję psychiatryczną w, Lub w szpitalu w Lubińcu i w Warcie dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. To nie są niskie pieniądze.
No dobrze, ale ja zadałam pytanie, bo pan zaczął mówić, że co innego jeszcze o tych psychiatrach. Co pan zaczął mówić? Co chcieli ukryć?
Proszę panią, nie wiem, co chcieli ukryć. Yy, myślę, że po prostu chcieli zarobić, bo...
Ale my nie musimy tego, my mamy tyle roboty, że my to chętnie nie, nie będziemy badać, naprawdę.
Ale wie pan co, mnie to nie interesuje, co chcieli ukryć. Mi tylko chodzi o jedną rzecz, że...
No nie, ale pana myślenie jest chore, jeżeli pan tak powiedział.
Nie, ja nie jestem chory.
No nie, no bo pan już sobie tu tworzy legendę, jakąś historię, to jest właśnie myślenie, to jest właśnie, ale ja, ja pana też nie, natomiast to nie chodzi o to, żebyśmy się siebie bali.
Wie pan co, ja się pana, ja się pana nie boję.
No bo to nie jest, ja nie jestem tutaj, znaczy na szczęście, wie pan, przepraszam, ja się jeszcze cofnę na chwilę, dobra?
Ja nie mam chorego myślenia. Proszę pana, ja, ja, ja nie jestem chory psychicznie.
Halo? Ma pan wykształcenie średnie techniczne, technik transportu kolejowego.
Tutaj są sąsiedzi.
Ja naprawdę nie mam pojęcia o pociągach, wierzę, że ma pan na ten temat dużo większą wiedzę niż ja.
No tak.
Na sto procent ma pan.
No tak.
I w życiu bym nie dyskutował z panem, gdyby pan mi coś powiedział jadąc pociągiem, że coś tam jest nie tak.
Mhm.
Natomiast tu pan rozmawia z dwoma specjalistami psychiatrii i psychologiem, ale pan uważa, że ma pan jednak większą wiedzę od nas.
Mhm. Mhm. Tak.
Fantastycznie. Ja nie mam pytań.
Tak, wie, wie pan dlaczego? Bo ta, tata mój, y, przy, tata mój dawał łapówki do szpitala w Gorzowie.
Dziękujemy. Oddaję panu, pan, no tak, to już pan może pan, proszę, to jest pana wezwanie. Dziękujemy, u nas to wszystko.
Dobrze. Ja się pana i tak nie boję, bo tutaj
Ale ja nie chcę, żeby się pan nie bał, przecież to jest ostatnie panie Tomaszu, no. Dlaczego miałby się pan nie bać?
ja mam tutaj, ja mam kolegę z, tutaj z antypsychiatrii narodowej i nie zrobi mi pan krzywdy.
Z czego, z czego, z czego?
Z antypsychiatrii narodowej.
Antypsychiatria.
Poza tym mama moja wie, że jestem normalny i sąsiedzi moi też.
No dobrze, to fajnie, że ma pan...
Pół województwa, wójt też gminy wie.
Tata, ale tata uważa inaczej.
Tata mój uważa inaczej. Nie sądzę, żeby tata uważał mu inaczej.
No, z tego, co pan puszczał nagrania, to jednak tak.
Proszę pana, być może, że uważa tak, ale to są nagrania jego.
Dziękujemy. Dziękujemy.
No, proszę.
Dziękujemy.
Jesteś Artur?
Tak.
A gdzie jest mój, moja torba? Chcą mnie wsadzać, chcą mnie wsadzać do szpitala.
W sali sądowej.
Aha, dlaczego?
Bo nie, bo to są ludzie cwani.
Pan Dziękujemy.